Wszystkie branże, z którymi my mamy styczność w ramach codziennej pracy, czyli na przykład branża motoryzacyjna, telekomunikacyjna, przemysł, branża medyczna, jak i również tak zwany consumer market, wszystkie wykorzystują innowacyjne rozwiązania. W czasach pandemii ten rozwój znacząco przyspieszył. Wszyscy starają się, aby ich rozwiązania były dopasowane do potrzeb klientów, były elastyczne, były dostępne z każdego miejsca na świecie, co również znacząco napędza nasz rozwój i daje nam możliwości do wzrostu. W zasadzie każdy samochód, albo prawie każdy samochód, który dzisiaj możemy spotkać na parkingach, ma w sobie jakieś kawałki software'u, który albo napisaliśmy, albo przetestowaliśmy, upewniając się, że będzie działał i będzie działał bezpiecznie dla użytkowników. Pralki, suszarki, ekspresy do kawy, również rozwiązania, które możemy spotkać w przemyśle, przepływomierze, sterowniki różnego rodzaju, jak i rozwiązania, z którymi stykamy się wielokrotnie każdego dnia, płacąc kartą. GlobalLogic rok do roku zwykł rosnąć między dwadzieścia a trzydzieści procent i to tempo bardzo chcielibyśmy utrzymać. I jeżeli chodzi o sam zakres naszej działalności, myślę, że ma on szansę znacząco się zmienić w nadchodzącym roku ze względu na akwizycję przez Hitachi, z firmy, która była typowo, usługo, typowo usługową firmą w obszarze rozwoju software'u. Stajemy się firmą, która ma dostęp do własnych produktów i może świadczyć zupełnie inny rodzaj usług naszym klientom. Nowy budynek pozwoli nam wykorzystać przestrzeń nie tylko do pracy, natomiast założeniem jego jest pozwolić nam również integrować inżynierów i wspierać ich w pracy kreatywnej. Dzisiaj praca dzieli się pomiędzy dom a biuro, natomiast biuro stało się elementem pracy, który skupia się bardziej na współpracy, na wspólnym myśleniu, burzach mózgów, troszeczkę mniej na samej pracy. I ta przestrzeń, to biuro ma nam to umożliwić i samo w sobie też powinno pomieścić w klasycznym trybie pracy powinno pomieścić ponad tysiąc inżynierów. Natomiast jeśli weźmiemy pod uwagę ten hybrydowy model pracy, w którym pracujemy w tej chwili, myślę, że tysiąc pięćset do dwóch tysięcy inżynierów będziemy w stanie umieścić w tej przestrzeni.